Siemano widzowie, siemano Kołobrzeg.
Wyglądasz jak jajko.
Jak tu się dobrze śpi. Jak ci się, Nikola, tu spało?
Dobrze.
Jak tu się dobrze śpi. Jezu, idę tylko zobaczyć wam ten widok. Jeszcze sam nie wy... Czekaj, pokażę im ten widok.
Ale ty masz obracać kamerę.
No mogę, mogę.
A w moim telefonie tak nie można.
Poczekaj, pokażę im ten widok. Czekaj.
My byliśmy wczoraj na tym basenie, ale jest strasznie zimna woda.
No.
I dzisiaj idziemy na krypę.
Gościu myje basen. No.
A to nie jest ten odkurzacz wodny?
No, no. Czekaj. Pokażę im tylko tam.
Już to, wiesz...
Jak, jak tu się śpi rewelacyjnie, nie można w ogóle wstać. W ogóle. I co, Nikola, przeprowadzamy się do Kołobrzegu?
Tak, ja zawsze chciałam mieszkać w takim mieszkaniu, tylko żeby był taki salon, ale że jeszcze tam, gdzie jest, teraz mam toaletę, żeby był wasz pokój, tylko trochę większy i żeby były nasze drzwi, że tu by był nasz pokój właśnie, a obok i zamiast tej szafy to by zrobili wasz pokój jeszcze.
Eee.
I żeby tu był salon.
<laughs> E, tylko, że wiesz, ja bym się tylko tu przeprowadził dla samego powietrza.
I wtedy by mogłam tutaj mieszkać.
Jest tak rewelacyjne.
Aha, a ja dla tego pięknego mieszkania.
I dla morza. Nie, no mnie to jest nora. To jest nora.
Mi to się podoba mega.
To jest nora, Nikola. Tu są tylko dwa pokoje.
Ale jest mikrofalówka!
Siemano widzowie. Siemano Kołobrzeg. Jedziemy. Tak to wygląda. No jest akurat ta godzina. osiem godzin jechałem. Słuchajcie, tu jest wszystko. Tu jest full wypas. Jest naprawdę full wypas. Są szafy. Jest dosłownie wszystko. Tak wygląda kibelek. Tak na szybko wam tylko pokazuję. Pralkę nawet wstawili. Nie no, wszystko, jest zmywarka. A dobra, pokażę, bo powiedzą, że, że nie. Kurde, gdzie ta zmywarka? Lodówka. Nie wiem, gdzie ta zmywarka. Zmywarka. Tu jest wszystko. Sztućce, nie sztućce. Przyjeżdżacie na gotowe. Mikrofala, piekarnik. Wszystko jest. Tu jest dosłownie wszystko. A, plazma chyba pięćdziesiąt cali.
Co mówisz, Matylda? Nie kupiłem dwa razy frytek. To jest turbot.
To było w zestawie pewnie.
To jest turbot. A to flądra.
A gofry nie ma.
Czekaj. I kelner.
Gofry już nie ma.
Kelner przywiózł na plażę. Nikola, jak ci się podoba jedzenie na plaży z dostawą?
Tato.
Hmm? Dobre, dobre. <laughs> No, nagrywam.
Bo w ogóle myślę, że powiedział, że może pójdziemy po takie napoje. Jak to się nazywa to takie...
To smoothie.
Nie, to nie są smoothie, to jest... To jest mm,
Kostka kiblowa?
Kostka kiblowa, dokładnie. Kołobrzeg przede wszystkim kojarzy się z imprezą Sunrise, na której grały zespoły takie jak Westbam, Mayday, ale Kołobrzeg naprawdę skradł nasze serca. Jest piękny, jest cudowny, jest nieodkryty. Jeżeli macie możliwość, ja bym się nie zastanawiał, jest na serio bardzo, bardzo fajny. Siłownia spoko, sauna bardzo duża, wchodziło około piętnastu osób się mieściło. Naprawdę ośrodek wyposażony jest na piątkę z plusem. Lusiu, co robisz tej klientce?
Maluję pazurki.
Siemano, Kołobrzeg!
<laughs> Wieczorny widok na morze, rewelacja. Siedzisz sobie w domciu, na balkoniku i takie widoczki.
Kto teraz to ogląda, to daje łapkę w górę i subskrypcję!
Miejscowa ludność, chodzi mi tu o lokalsów, spoko ludzie, choć bardzo mocno pogrążeni w balecie, oj mocno. A takie klimaty są na blokowisku. To jest blokowisko w Kołobrzegu. A wam przewrócę kamerę. O, to tak blokowiska wyglądają w Kołobrzegu. Prawie tak jak w parku. To są, to jest obrzeże Kołobrzegu. Także jest w miarę, w miarę sympatycznie jest. Centrum Kołobrzega super. Dużo do zwiedzania, dużo do chodzenia. Molo rewelacyjne. Te ich pawilony, nie pawilony, pawiloniki z pamiątkami. No Kołobrzeg jest naprawdę nieodkryty. Uważam, że Kołobrzeg jest bardzo, ale to bardzo pięknym miastem. Poczekaj, nakręcę im ten urząd miasta i tą obracającą się kulę. Poczekaj, bo nakręcam im. O. Czekaj.
Ja wolę sobie kupić szczerze o tak.
Poczekaj. Poczekaj, nakręcę im.
Przełóżcie mnie.
To jest Muzeum Oręża Polskiego.
To nagram.
Tak, tylko na chwilę im nakręcę.
Przełóż mnie, to nagram.
Nie.
<laughs>
Dobra.
Dobre.
Pokaż to. To jak będziecie mieli okazję, to sobie kupcie.
I jeszcze...
Bardzo dobre.
I jeszcze takie coś jest. I pokaż jeszcze tą zupkę.
To jest z Tajlandii, poczekaj.
A to jest z Korei, to od Nikoli z
No.
A, to jest z Tajlandii, ale to jest
taekwondo.
Taekwondo, hacia!
niesamowite. A to Korea Północna.
To są te takie... Jeszcze były takie kokosowe, mangowe.
Ale to jest rewelacyjne.
Ale to jest taki ten. Naprawdę dobre jest to.
Dobra, poczekaj, no.
Takie...